Cześć, z tej strony FreakBike. Dzisiaj do tego filmu zainspirował mnie mój kumpel Tomek, pseudonim Wuja. Pozdrawiam Cię, Wuja. Sytuacja, która miała miejsce w zeszłym tygodniu na M T B, czyli to, co się czasami zdarza, zerwał się łańcuch. Niestety poza jedną osobą z naszych znajomych, Maciek uratował całą sytuację. Miał przy sobie spinkę akurat pasującą do łańcucha, którą miał przy sobie też Tomek. Ale sytuacja mogła mieć miejsce taka, że jedna i druga spinka do siebie by nie pasowały. Można to oczywiście na siłę założyć, dojechać gdzieś do, do jakiegoś samochodu, do jakiegoś punktu, gdzie można się potem przetransportować do domu. Ale po co? Wystarczy mieć spinkę właściwą do swojego łańcucha, mieć ją przy sobie. A to, żeby mieć ją zawsze przy sobie, nie musieć o tym non-stop pamiętać, pokażę Wam, jak zrobić w tym filmie. To, że nie zabierzecie ze sobą narzędziownika, pożyczycie go w trasie z kogokolwiek, nie ma z tym problemu. Pompki możecie zapomnieć, też ją pewnie najczęściej pożyczycie, bo jeździ masa osób, więcej osób jeździ w lesie niż Wy, więc zawsze ktoś życzliwy się zatrzyma i Wam pomoże. Ale warto mieć spinkę przeznaczoną do Waszego łańcucha zawsze przy sobie, a nie musieć pamiętać o tym, aby ją ze sobą zabrać. Jak to zrobić? Bardzo prosto. Bierzecie taśmę izolacyjną, spinkę, która jest potrzebna do tego, jaki macie typ łańcucha, nożyczki. Sytuacja wygląda bardzo prosto. Odcinacie sobie kawałek taśmy izolacyjnej. Może być około dziesięć do piętnastu centymetrów. Owijacie sobie tą spinkę taśmą izolacyjną w taki sposób, aby ją ładnie ze sobą złączyć. Potrzebna około centymetra na to, żeby ją zlepić ze sobą. Po czym bierzecie sobie przewód hamulcowy i dookoła bardzo szczelnie oblepiacie, tak żeby to wyglądało i estetycznie, i dodatkowo było zamocowane bardzo mocno i stabilnie przy Waszym rowerze. A dodatkowo większa warstwa, dłuższa warstwa tej taśmy pozwoli Wam zabezpieczyć tą spinkę przed warunkami atmosferycznymi. Tym sposobem po pierwsze tej spinki nie widać, bo jest w kolorze takim samym jak pancerz, do którego jest przymocowana taśma izolacyjna. A po drugie, nie musicie o tym pamiętać, bo zawsze jak ze sobą zabierzecie rower, macie tą spinkę przy sobie. W razie awarii odklejacie taśmę, możecie ją sobie założyć bez żadnego problemu. Dzięki śliczne, pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia.